Panie Boże, który stoisz na straży naszego życia, który czuwasz nad każdym naszym krokiem, dziękujemy Ci za dar dzisiejszego dnia. Przychodzimy do Ciebie w tej chwili wieczoru, aby oddać Ci wszystkie nasze troski, radości, smutki i nadzieje, które nosiliśmy w sercu przez cały dzień. Zanim nasze ciała odpoczną w ciszy nocy, pragniemy oddać Ci chwałę i wielbić Twoje imię za Twoją obecność w naszym życiu, która daje nam poczucie pokoju i bezpieczeństwa. Oto, Panie, stajemy przed Tobą z otwartymi sercami, aby przyjąć Twoje błogosławieństwo, które spocznie na nas tej nocy. O Boże nasz Ojcze, dziękujemy Ci za miłość, którą nam okazujesz, za Twoje nieustanne prowadzenie, za Twoje miłosierdzie, które nigdy nas nie opuszcza. Dzięki Tobie możemy oddychać z nadzieją, żyć z wiarą, cieszyć się z daru każdego dnia. Teraz, w tej chwili ciszy, pragniemy odetchnąć głęboko i poczuć Twoją obecność w pełni. Poczuć, jak Twój pokój przenika nasze serca i wlewa do nich ukojenie. Panie, w tej modlitwie wieczornej pragniemy prosić Cię o pokój, pokój, który tylko Ty możesz dać. O Boże, błogosław naszą noc. Daj nam odpoczynek, który odświeży nasze ciała i umysły, a także spokój serca, który pozwoli nam zbliżyć się do Ciebie. Ty, Panie, jesteś naszą twierdzą i naszą siłą. Ty, który wiesz o każdym naszym lęku, o każdej trosce, o każdej słabości. Dlatego w tej chwili stajemy przed Tobą z pokorą i ufnością, prosząc, byś zabrał nasze niepokoje, byś osłonił nas swoją miłością i sprawił, byśmy czuli się bezpieczni w Twojej obecności. Ty jesteś tym, który daje pokój sercu, nawet wtedy, gdy życie wydaje się burzliwe i pełne niepewności. W tej modlitwie prosimy Cię, Panie, abyś wlał w nasze serca ten błogosławiony pokój, który pozwala nam odpocząć w pełni i w nadziei na kolejny dzień. Wszystko, czego potrzebujemy, to Twoje błogosławieństwo, Twoja łaska, Twoje prowadzenie. Panie Jezu, Ty sam mówiłeś, że przychodzisz, aby dać nam pokój, nie taki, jak daje świat, ale pokój, który przekracza wszelkie zrozumienie. W tej chwili wieczornej pragniemy przyjąć ten pokój do naszego wnętrza, by nie obawiać się ciemności nocy, by odpoczywać w Twojej łasce, ufając, że w Twojej obecności nie musimy się niczego bać.
Ty, który stworzyłeś niebo i ziemię, wiesz, co nas niepokoi, co nas przytłacza, co nas rani. W tej chwili, Panie, ofiarujemy Ci wszystkie nasze smutki, nasze zmartwienia, naszą niepewność. W rękach Twoich pragniemy oddać to, co nas dręczy, abyś Ty mógł napełnić nas swoim pokojem i miłością. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że jesteś z nami o każdej porze dnia i nocy, że w każdym momencie życia możesz przyjść do nas, aby nas pocieszyć. Prosimy Cię, abyś w tej chwili wypełnił nasze serca spokojem, abyśmy odpoczywając tej nocy czuli Twoją obecność w pełni. Prosimy Cię także, abyś nie tylko nas obdarzył pokojem, ale i naszych bliskich, tych, którzy są w potrzebie, tych, którzy cierpią, tych, którzy żyją w lęku i niepokoju. Panie, zmiłuj się nad nimi, ofiaruj im swoją pociechę i spraw, by ich serca znalazły ukojenie w Tobie. Panie Jezu, w tych chwilach ciszy i modlitwy pragniemy poczuć, jak Twój pokój wlewa się w nasze serca. Tak wielu ludzi na świecie cierpi, zmagając się z wojnami, z głodem, z chorobami, z samotnością. Prosimy Cię, Panie, o pokój na świecie. Spraw, aby wszyscy, którzy przeżywają trudności, znaleźli pocieszenie w Twojej obecności, aby Twoja miłość i pokój mogły wyleczyć ich rany. Modlimy się za wszystkich, którzy są w potrzebie, za tych, którzy cierpią, za tych, którzy błądzą. Otwórz ich serca na Twoją miłość i spraw, aby pokój zapadł w ich życie. Boże, prosimy Cię o Twoje błogosławieństwo na nadchodzącą noc. Spraw, aby nasz sen był spokojny i pełen Twojego pokoju. Zanim odpoczniemy w ciszy nocy, pragniemy oddać Ci wszystkie nasze troski, bo Ty jesteś tym, który troszczy się o nas. Ty wiesz, co jest w naszych sercach, jakie lęki, jakie smutki nosimy. Prosimy, byś zabrał je i dał nam radość w sercu, która nie zależy od okoliczności, ale jest darem od Ciebie. Niech Twój pokój będzie z nami na tej nocy i niech będzie z nami każdego dnia naszego życia. Panie Boże, który jesteś blisko tych, którzy Cię wzywają, który wiesz, co kryje się w naszych sercach, stajemy przed Tobą w pokorze, by dziękować za dar tego wieczoru. W tej modlitwie wieczornej prosimy Cię o pokój, który przychodzi z Twojej obecności, o pokój, który wycisza burzę w naszych sercach.
Wiesz, jak często jesteśmy zaniepokojeni, jak ciężko jest nam znaleźć spokój, kiedy życie stawia przed nami trudne wyzwania. Dlatego w tej chwili, Panie, prosimy Cię, abyś zstąpił do nas i napełnił nas swoim pokojem. Ty, który jesteś księciem pokoju, wiesz, że ten świat nie oferuje prawdziwego pokoju. Pokój, który oferuje świat, jest powierzchowny i ulotny, zależny od okoliczności, które się zmieniają, ale Ty oferujesz pokój, który trwa wiecznie, pokój, który jest obecny w każdej chwili, nawet w czasie naszych największych zmagań. Prosimy Cię, Panie, abyś napełnił nasze serca tym pokojem. Chcemy odpocząć w Twojej obecności, zaufając, że Ty masz pełną kontrolę nad wszystkim, co nas otacza. Chcemy, aby nasz sen był pełen Twojego pokoju, abyśmy budzili się odnowieni w duchu i gotowi na kolejny dzień z pełną ufnością w Twoje prowadzenie. Panie, Ty obiecałeś, że w świecie będziemy mieli ucisk, ale że mamy ufać, bo Ty pokonałeś świat. Przychodzimy do Ciebie z otwartymi sercami, prosząc o pokój, który pozwoli nam przejść przez każdy trudny moment. W Twoim pokoju nie ma miejsca na lęk, nie ma miejsca na niepokój, nie ma miejsca na ból, który nie zostaje uzdrowiony przez Twoją miłość. Panie, wiesz, że czasami ciężar codziennych trosk przytłacza nas, ale Ty jesteś naszym ratunkiem i naszą siłą. Daj nam odczuć Twoją bliskość, byśmy mogli zasnąć spokojnie, wiedząc, że jesteś z nami. Panie Jezu, z całego serca pragniemy przyjąć Twój pokój. Wiemy, że tylko w Tobie możemy znaleźć prawdziwy odpoczynek, bo tylko Ty znasz naszą najgłębszą naturę, nasze pragnienia, nasze prace, które czasami wydają się niekończące. Chcemy, abyś dotknął każdego zakątka naszego serca, byśmy mogli znaleźć ukojenie. Tak wielu ludzi na świecie zmaga się z problemami, z cierpieniem, z niepewnością. Prosimy Cię, Panie, abyś zstąpił do każdego serca, które potrzebuje Twojego pokoju. Przemień serca tych, którzy żyją w lęku, tych, którzy są w rozpaczy, tych, którzy błądzą w ciemności. Bądź ich światłem, bądź ich pocieszycielem, bądź ich pokojem. Panie Boże, my także pragniemy być nośnikami Twojego pokoju. Chcemy, byśmy przez nasze życie, przez nasze czyny, przez nasze słowa byli światłem dla innych, byli świadkami Twojej miłości i pokoju. Prosimy Cię, Panie, abyś nas umocnił w tej misji. W dzisiejszym świecie pełnym niepokoju i podziałów potrzebujemy Twojej pomocy, aby być tymi, którzy budują pokój w relacjach z innymi, w naszych rodzinach, w naszej pracy, w naszych wspólnotach. Panie, spraw, byśmy nie reagowali na zło złem, ale abyśmy zawsze szukali pokoju i pojednania. Naucz nas, jak przebaczać, jak łagodzić napięcia, jak być narzędziami Twojego pokoju na ziemi. Panie, wiemy, że pokój, który Ty oferujesz, jest darem, który musimy przyjąć z pokorą. Często w naszym życiu szukamy pokoju na własną rękę, próbując go znaleźć w rzeczach, które są nietrwałe. A Ty, Panie, chcesz, byśmy w pełni polegali na Tobie, abyś to Ty był źródłem naszego pokoju. Panie, pomóż nam otworzyć serca na Twoje dary. Spraw, abyśmy umieli zrezygnować z naszych własnych starań, które prowadzą do rozczarowania, i pozwolili Ci działać w naszym życiu, abyś to Ty był źródłem pokoju, radości i miłości. W tej modlitwie wieczornej pragniemy również prosić Cię o pokój dla naszych bliskich, dla naszej rodziny, przyjaciół i wszystkich, którzy są nam drodzy. Prosimy Cię, Panie, o pokój dla tych, którzy są w konflikcie, o pokój dla tych, którzy są w chorobie, o pokój dla tych, którzy przeżywają trudności. Ty wiesz, kto potrzebuje Twojej pociechy. Zmiłuj się nad nimi, Panie, i napełnij ich serca pokojem, który przychodzi z Twojej obecności. Prosimy Cię, abyś objął ich swoją miłością i łaską. Panie, dziękujemy Ci za Twoją nieustanną obecność w naszym życiu. Dziękujemy Ci za to, że zawsze jesteś z nami, że nie zostawiasz nas samych. W tej ciszy wieczoru oddajemy Ci nasze życie, nasze nadzieje, nasze troski i dziękujemy Ci za pokój, który możemy znaleźć tylko w Tobie. Prosimy Cię, abyś napełnił naszą noc Twoim błogosławieństwem i sprawił, abyśmy obudzili się w nowym dniu z sercem pełnym Twojego pokoju, gotowi do służby Tobie i naszym bliźnim. Panie Boże, który z wysokości nieba patrzysz na nas i nieustannie wyciągasz do nas rękę, dziękujemy Ci za Twoją wierność i niezmienną miłość. W tej modlitwie wieczornej, w której zwracamy nasze serca ku Tobie, pragniemy prosić Cię, abyś napełnił nas swoim pokojem na resztę tej nocy.
O Boże, Ty wiesz, jak często nasze serca są pełne niepokoju, jak często zmagamy się z lękiem, wątpliwościami, smutkiem. W tych chwilach ciemności Ty jesteś światłem, które rozprasza wszelkie mroki. W Tobie znajduje się prawdziwy pokój, pokój, który nie zależy od zewnętrznych okoliczności, lecz od Twojej niezmiennej obecności w naszym życiu. Panie, daj nam doświadczyć tego pokoju, który jedynie Ty możesz dać. W Twojej łasce chcemy zasnąć spokojnie, wiedząc, że jesteś przy nas, że nas nie opuścisz. Modlimy się, abyś wypełnił nasze serca Twoim pokojem, abyśmy potrafili go doświadczyć w pełni, niezależnie od tego, co wydarzyło się w ciągu dnia. Wiesz, Boże, jak często nasze umysły są pełne niepokoju, jak trudno jest nam odpocząć, kiedy nasze serca nie czują się bezpiecznie. Dlatego prosimy Cię, abyś w tym wieczorze otoczył nas swoją miłością, dając nam poczucie bezpieczeństwa, które nie ma końca. Panie, wiemy, że pokój, który Ty oferujesz, nie jest pokój, który jest dostępny tylko w chwilach radości i sukcesów, ale również w chwilach trudności i cierpienia. Pokój, który daje świat, jest płytki i zmieniający się, ale Twój pokój jest niezmienny. O Boże, naucz nas przyjmować Twój pokój w każdej sytuacji, w każdej okoliczności. Pokaż nam, jak znaleźć spokój w Twojej obecności, nawet wtedy, gdy świat wokół nas jest w chaosie. Pomóż nam zaufanie Tobie w każdej chwili naszego życia, abyśmy mogli w pełni poczuć, że to Ty jesteś naszym źródłem pokoju. Panie Jezu, Ty sam obiecałeś, że nie zostawisz nas sierotami, że nie będziesz nas nigdy opuszczał. W tej modlitwie, w tej chwili ciszy chcemy przyjąć Twoje obietnice do naszych serc i ufać, że Twoja obecność w nas będzie nas prowadzić przez każdy dzień, przez każdy trud, przez każdą niepewność. Prosimy Cię, abyś w tej chwili wypełnił nasze życie pokojem, który wchodzi głęboko w nasze serca, dając nam poczucie, że nie musimy się bać, że nie musimy dźwigać ciężaru życia sami. Ty jesteś naszą siłą i naszą tarczą, naszą ucieczką w czasie trudności.
Wiesz, Boże, jak bardzo potrzebujemy Twojego pokoju, by przetrwać w tym złożonym świecie. W czasach niepokoju, w czasach kryzysów, kiedy wszystko wokół nas wydaje się niepewne, Twój pokój staje się naszą ostoją. Chcemy, Panie, przyjąć Twój pokój z całego serca i pozwolić, by wypełnił nasze życie. Przebacz nam nasze niepokoje, naszą nieufność, nasz strach. Pomóż nam zaufać Ci w każdej sytuacji, wiedząc, że Ty jesteś tym, który prowadzi nas do ostatecznego pokoju. Modlimy się, aby Twoja łaska przemieniała nasze serca i czyniła nas bardziej spokojnymi, bardziej ufającymi w Twoje prowadzenie. Boże, w tej chwili zwracamy się do Ciebie, modląc się za naszych bliskich, za tych, którzy potrzebują Twojego pokoju. Modlimy się za tych, którzy cierpią z powodu chorób, za tych, którzy przeżywają utratę bliskich, za tych, którzy żyją w lęku i niepewności. Ty wiesz, kto znajduje się w potrzebie. Prosimy Cię, Panie, abyś zstąpił do każdego serca, które potrzebuje pocieszenia, do każdej osoby, która szuka pokoju w tym burzliwym świecie. Prosimy Cię, abyś obdarzył ich swoją łaską i pokoju, aby mogli poczuć Twoją obecność w swoim życiu, wiedząc, że nie są sami. W tej modlitwie wieczornej dziękujemy Ci za Twoją nieustanną obecność w naszym życiu. Dziękujemy, że jesteś z nami nie tylko w chwilach radości, ale także w momentach smutku i niepokoju. Ty nigdy nas nie opuszczasz. Dziękujemy Ci za pokój, który możesz nam dać. Prosimy Cię, abyś w tej chwili wypełnił nas swoją łaską, abyśmy w tej nocy znaleźli odpoczynek, który przychodzi z Twojej obecności, abyśmy mogli obudzić się w nowym dniu z sercami pełnymi Twojego pokoju. Panie Boże, który jesteś naszym Stwórcą i Panem, dzięki Ci składamy za Twoje niezmierzone miłosierdzie, które nie ma końca. Dziękujemy Ci, że nie zostawiasz nas samych w naszych trudach, że zawsze jesteś przy nas, gotów dać nam pokój, którego tak bardzo potrzebujemy. W tej modlitwie wieczornej, która jest pełna Twojej obecności, Prosimy, abyś obdarzył nas pokojem, który pochodzi tylko od Ciebie. To pokój, który nie zależy od zewnętrznych okoliczności, ale od Twojej niezrównanej miłości. Chcemy odpocząć w Twoim pokoju tej nocy, wiedząc, że jesteś z nami, że w Twoich rękach znajduje się nasza przyszłość. Panie, Ty wiesz, jak często nasze serca są zmartwione, jak wiele zmartwień nosimy w sobie. Czasami nie potrafimy znaleźć odpoczynku, bo lęk i niepokój zalewają nasze umysły. Jednak Ty, Boże, jesteś tym, który przychodzi spokój, który ucisza burzę w naszych sercach. W tej chwili, w tej ciszy wieczoru pragniemy całkowicie oddać się Tobie i przyjąć Twój pokój. Spraw, abyśmy odpoczywali w Twojej miłości, aby nasze serca były wolne od trosk, które tak często nas przytłaczają. Ty powiedziałeś: pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Jota czternaście dwadzieścia siedem. Chcemy przyjąć ten pokój do naszych serc, abyśmy nie musieli już obawiać się niczego. Panie Jezu, Ty wiesz, że życie jest pełne trudów i niepewności. Każdy dzień przynosi nowe wyzwania, a nasza droga bywa wyboista. Ale Ty jesteś naszą drogą, prawdą i życiem. Ty jesteś tym, który prowadzi nas przez ciemności, przez doliny pełne cieni. W Twojej obecności nie musimy się bać, bo wiesz, jak wzmocnić nasze serca, byśmy mogli stawić czoła każdemu wyzwaniu. Dlatego, Panie, prosimy Cię, abyś w tej nocy otoczył nas swoją łaską i pokoju. Przez Twoje miłosierdzie spraw, byśmy zasnęli w pełnym zaufaniu do Ciebie, wiedząc, że nic nie jest poza Twoją kontrolą. Panie, wiesz, że często borykamy się z wieloma troskami. Czasami przejmują nas myśli o przyszłości, o tym, co może się wydarzyć, a nasze serca stają się pełne lęku i niepokoju. Ty jednak powiedziałeś, że nie mamy się martwić o jutro, bo każdy dzień ma dość własnych trosk. Prosimy Cię, abyś pomógł nam zaufać Ci w każdej chwili. Ty jesteś tym, który zna nasze życie, który zna naszą drogę i prowadzi nas do pokoju. Pomóż nam w tej nocy złożyć w Twoje ręce wszystko, co nas niepokoi, abyśmy mogli zasnąć spokojni, pełni Twojej miłości i pokoju.
Panie, modlimy się również za wszystkich tych, którzy przeżywają trudne chwile, którzy żyją w niepokoju, którzy są w potrzebie. Prosimy Cię, abyś objął ich swoją łaską i pokojem. Pomóż im odczuć Twoją obecność, aby wiedzieli, że nie są sami w swoich zmaganiach. Wysłuchaj modlitw tych, którzy potrzebują Twojego pocieszenia, którzy szukają odpowiedzi na swoje pytania, którzy przeżywają czas próby. Ty, który jesteś pocieszycielem, przyjdź do nich i obdarz ich poczuciem bezpieczeństwa, które pochodzi od Ciebie. Panie Jezu, nie tylko dla nas prosimy o pokój, ale również dla całego świata, który tak bardzo potrzebuje Twojego pokoju. Prosimy Cię o pokój dla wszystkich narodów, dla tych, którzy żyją w wojnach, w konfliktach, w rozdzieleniu. Prosimy Cię o pokój dla tych, którzy cierpią z powodu głodu, chorób, zniszczenia. Wylej na świat swoją łaskę, spraw, by ludzie zaczęli żyć w zgodzie, w szacunku do siebie nawzajem, w pokoju. Daj nam siłę, byśmy byli świadkami Twojego pokoju, byśmy pracowali na rzecz pojednania, na rzecz miłości i pokoju tam, gdzie tego najbardziej brakuje. Panie, w tej modlitwie wieczornej dziękujemy Ci za Twoje nieustanne prowadzenie, za Twoje miłosierdzie, za Twoją miłość, która nie ma końca. Prosimy Cię, abyś obdarzył nas swoją łaską i pokojem na resztę tej nocy. Prosimy, abyś wypełnił nasze serca swoją miłością, byśmy mogli w pełni odpocząć w Twojej obecności, a kiedy obudzimy się rano, niech nasze serca będą pełne pokoju, gotowe, by znowu służyć Tobie i naszym bliźnim. Dziękujemy Ci, Boże, za to, że w każdej chwili naszego życia możemy przyjść do Ciebie, aby znaleźć ukojenie i pokój, który pochodzi tylko od Ciebie. Panie Boże, który jesteś naszym pocieszycielem i Zbawicielem, stajemy przed Tobą z pełnymi wdzięczności sercami, dziękując Ci za Twoją niezmienną miłość, za Twoje miłosierdzie, które nie ma końca. W tej modlitwie wieczornej składamy Ci nasze serca, pragnąc, abyś napełnił nas Twoim pokojem na resztę tej nocy.
Pokój, który tylko Ty możesz nam dać, pokój, który nie jest uzależniony od okoliczności, ale od Twojej obecności w naszym życiu. Prosimy Cię, abyś obdarzył nas tym pokojem, abyśmy mogli zasnąć spokojnie, wiedząc, że jesteś z nami, że w Twoich rękach znajduje się nasza przyszłość, że nic nie jest poza Twoją kontrolą. Boże, Ty obiecałeś, że będziesz z nami we wszystkich chwilach naszego życia, że nigdy nas nie opuścisz. Chcemy z całą ufnością przyjąć Twoją obietnicę, abyśmy mogli złożyć nasze życie w Twoje ręce. W tej nocy, Panie, prosimy, abyś otoczył nas swoją łaską, abyśmy odpoczywali w Twoim pokoju, byśmy czuli się bezpiecznie, pełni zaufania do Ciebie. Ty wiesz, jak wiele rzeczy w naszym życiu może nas niepokoić, ale Ty jesteś tym, który uspokaja burze w naszych sercach. Dziękujemy Ci, Boże, że w każdej chwili naszego życia możemy przyjść do Ciebie, aby znaleźć ukojenie. W tej modlitwie wieczornej chcemy także złożyć w Twoje ręce nasze najgłębsze pragnienia i troski. Wiesz, co nosimy w naszych sercach, wiesz, jakie mamy lęki i obawy. Prosimy Cię, Panie, abyś przemienił nasze lęki w zaufanie, nasze niepokoje w pokój, nasze smutki w radość. Chcemy oddać Ci to, co nas dręczy, bo tylko Ty jesteś w stanie przemienić nasze życie. Uczyń nas gotowymi do przyjęcia Twojego pokoju, nawet wtedy, gdy życie nie jest łatwe, kiedy musimy stawić czoła trudnym sytuacjom. Pomóż nam pamiętać, że Ty nigdy nie zostawiasz nas samych i że w Twojej obecności znajdziemy pokój, którego szukamy. Panie, w tej modlitwie pamiętamy o naszych bliskich, o tych, którzy potrzebują Twojego pokoju. Prosimy Cię, abyś obdarzył ich swoją łaską i miłością. Wiesz, jak wiele osób na świecie przeżywa trudności, jak wielu ludzi żyje w bólu, strachu, samotności. Ty, który jesteś pocieszycielem, przyjdź do nich i daj im poczucie bezpieczeństwa, które pochodzi od Ciebie. Modlimy się za wszystkich, którzy cierpią, za tych, którzy są w potrzebie, za tych, którzy są w trudnych relacjach. Obdarz ich swoją łaską i pokojem, aby mogli poczuć Twoją obecność w swoim życiu. Boże, prosimy Cię również o pokój dla całego świata, abyś obdarzył naszą ziemię swoją miłością i pokojem.
Prosimy, abyś zjednoczył serca ludzi, aby przestali żyć w nienawiści i podziałach. Wylej na nas wszystkich swoją łaskę, abyśmy mogli żyć w pokoju, w miłości, w jedności. Spraw, by każdy człowiek bez względu na miejsce, w którym żyje, mógł poczuć, że jest częścią Twojej rodziny, że jest kochany i szanowany przez Ciebie. Na zakończenie tej modlitwy, Panie, dziękujemy Ci za Twoje niezmierzone miłosierdzie i za to, że zawsze jesteś z nami. Dziękujemy Ci, że w Tobie mamy pokój, który daje nam odwagę stawić czoła każdemu wyzwaniu. Dziękujemy Ci, że w Twojej obecności możemy odpoczywać, wiedząc, że Ty zawsze nas prowadzisz. Prosimy, abyś obdarzył nas swoją łaską na resztę tej nocy, abyśmy mogli zasnąć w Twoim pokoju, pełni zaufania, że Ty jesteś naszym Stwórcą i Zbawicielem, który czuwa nad nami w każdej chwili. Panie, chcemy zakończyć tę modlitwę dziękczynieniem, wiedząc, że wszystko, co mamy, pochodzi od Ciebie. Z Twoją pomocą pokonamy każdy trud, a w Twoim pokoju znajdziemy odpoczynek i pocieszenie. Modlimy się w imię Jezusa Chrystusa, naszego Pana. Amen.